Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w okolicach miejscowości Baszewice, blisko Gryfic. I jak to w tym sezonie, w tym momencie sezonu się możecie spodziewać, pobieramy próbki na azot. Tym razem głębokość 0,90, 3 warstwy. Natomiast ciekawe jest to, że próby zostały wyznaczone, czy miejsca tych pobrań zostały wyznaczone na podstawie skanowania gleby. Tutaj sobie możecie zobaczyć tą mapę skanowania i strefy, na podstawie których zostały wyznaczone te miejsca pobrania. Dzięki temu te punkty, które tutaj pobieramy, badamy na azot, są no, możliwe do interpretacji, do wykorzystania. Wiemy, że to dla tego miejsca są dobre wartości, nie są to wartości średnie. Słychać za mną, jak pracuje maszyna. Wbija się za pomocą udaru hydraulicznego. No i tyle. Mamy piękne okoliczności przyrody. Zapraszam do podziwiania tych pięknych widoków. Co ważne, wydaje się, że nie wcześniej niż w marcu dopiero będziemy mogli wjechać na pola z azotem. I to ewidentnie ze względu na warunki pogodowe. Pokrywa śnieżna raczej tak szybko nam nie zniknie. Prognozy mówią, że w przyszłym tygodniu ma być ocieplenie, ale to tylko w tym rejonie tutaj zachodniopomorskiej i pas nadbrzeżny, natomiast w głębi Polski mają się utrzymywać jeszcze te niskie temperatury, także jeszcze trzeba będzie poczekać z dawkowaniem azotu, ale to też jest dobra informacja dla tych, którzy jeszcze nie zdążyli zbadać tego azotu. Możemy do Was przyjechać, zadzwońcie, poniżej macie namiary do nas, także możemy Was odwiedzić i zbadać Waszą glebę. Zapraszam i do zobaczenia.